Siemano, witajcie, to jest kolejny odcinek na tym kanale z Daily, z Szpakowców, bo przedtem się mi przerwał całe to wszystko, to całe nagranie, to całe. I także dzisiaj, no, nie było mnie słychać, także ja sobie tutaj podkładam głos, no i teraz sobie, dzisiaj sobie zrobimy sobie żniwa. No i będziemy sobie gierać tutaj, może ktoś dołączy, może nie. W następnym odcinku namówię kogoś, żeby ktoś dołączył. No i zostawcie suba, lajka, żeby było więcej tych odcinków. A ja tutaj szukam, czekajcie, czekajcie, bo ja myślę, że tutaj, nie, tutaj mamy, tutaj jest nasze pole, także tutaj sobie to pole sobie zrobimy. No i sobie jeszcze zrobimy następne takie inne tam pola. No i sobie jedziemy sobie naszym klasita papito. I pierwsze sobie zrobimy to tutaj pole, tutaj. I sobie dzisiaj zrobimy chyba z dwa pola. Jedno sobie jeszcze tutaj pole kupię. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra, już sobie tutaj zrobiłem. I muszę sobie oczywiście też wziąć nowy ten cały ten kombajn muszę sobie nowy kupić. Bo patrzcie, jak jedzie, patrzcie, no 3 na godzinę, no jak tak można jechać? No nie da się tak jechać. Dobra, lecimy z tym owiesem. O kurde, bo ja nie robię na baloty. Bo ja nie robię na baloty, przecinek. O. Co ja zrobiłem? Dobra. No i teraz robimy na baloty, no i teraz rozumiem. Dobra, owies. No i która jest? Dziewiąta jest 56. Dobrze, dobrze, dobrze. No i co tutaj robię? <laughs> Co ja tutaj robię? Czekajcie, bo ja tutaj nie wiem, jak ja to zrobić i chyba muszę użyć super siły. Tak mi się wydaje. Tak mi się... No, super siłę muszę użyć. Chyba tak. Dobra, muszę użyć super siły i zaraz mi się, kurde, klip zrobi. Nie, dzisiaj mi teraz tutaj zrobi się mi klip. Najgorzej mi się teraz zrobi klip. Jeszcze mi się nie robi klip. Dziwne. Dobra. Oj, dobra, teraz się zrobił klip, słychać było. No i, no nie, no ja mam za wolny ten kombajn jest za wolny. Muszę go kupić, no muszę nowy kupić. Bo jest za wolny. Nie można takim jeździć. Za wolny kombajn. Kombajn mi papa.
Ja PDB, jak tutaj jedzie. Powoli. No 7, no na tempomacie szybciej jedzie. Ej, to, ej, dobra, no, ej, na tempomacie znaczy szybciej jedzie. No teraz wyłączę ten tempomat i mam 5 na godzinę. A teraz załączę tempomat i będę i od razu już jest 4, 5, 6, 7. No halo, już to koniec, koniec, bo już wyjeżdżamy. No dobrze, że nie mam, no i gówno mnie to obchodzi, że to jest, że tego nie mam dostępu. Dobrze. Kolejne, kolejne tutaj. Ja w ogóle jakie białe to jest tam w środku, co jest? No i ja, PTB. Halo, ej, ty jedziesz, czy co ty robisz? O, 10 na godzinę wyjeżdża teraz na tempomacie. Nie, no nie, no to zepsute, no ja nie chcę tak. Jak ja teraz to zrobię? Dobra, jedziemy dalej. Jadymy, jadymy, jadymy. No i co tutaj? Nie! Źle to. Nie, no co się dzieje? Dobra. No ja czemu ty się czemu ty się spuszczasz? <laughs> Ojejku. Nie, no nie, no co to jest? Co to za kombajn? Ja mam 3 na godzinę, no. Jak może tak jechać? I teraz 7 na szczęście, bo wyłączyłem. O, dobra. Na szczęście teraz dzisiaj nie mam lagów. Jakby no, nie miałem nigdy lagów, ale na filmie, na tamtym filmie było, że jakby lagi miałem. Ale nie miałem, tak naprawdę. Musimy sobie kupić następne pole. Dobra, no i jedziemy teraz chyba na gospę. Dobrze, jedziemy na gospę. Let's go it. Czekaj, co tutaj zrobię? Aha, bo ja chcę kupić ten pole następne, albo nie. Nie, bo ja muszę ten silosy, bo jeszcze nie kupiłem silosów. Fabryki... Szklar... Nie, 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 nie. Silosy, o. Do budowy silosy? Budowy silosy. Obok silosu, no to... Ja chcę kupić silos. Halo, hello, jak to kupić silos?
O ja PTB. No dobra. Aha, bo ja muszę kupić silos dopiero. To gdzie go dać? Ej, dobra, tutaj go dam gdzieś. Czekaj, nie, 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 tutaj nie, bo tutaj mi się nie wiedzie. Nie wiadę tam kombajnem. O, tutaj. Chyba że tak. O, dobra, tak jest git. Tak będzie git. Dobra, to, dobra, mamy. No i jeszcze nie kupiłem silosu, ja PDB. Dobra. No jedziemy do siloska. Subskrybujcie, łapkujcie, żeby ktoś dołączył do tej gospy ktoś. I jeszcze ocencie w gospę tam w komentarzach. Dobra, sypiemy. Sypiemy, sypiemy. Ojejku. Dobra. Jedziemy na następne polko, i które będzie to chyba rzepak, tak myślę. Chyba że jeszcze kupię następne pole. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Ło, dobra, to będzie tutaj rzepak. Mamy te dwa pola tutaj i te dwa, i to drugie pole tutaj, to najpierw, no teraz sobie zrobimy ten rzepak, a w następnym odcinku robimy to drugie. Dobra, tutaj za chwilę będzie akcja balotki. Dobra, kupię sobie to pole. Jeszcze sobie kupię następne może kiedyś pole, ale nie wiem. Mamy tam jeszcze ten 60 mam, oczywiście, musi to być. No i co? O, dobra. Dobra, jesteśmy tutaj. Jedziemy rzepakiem. O, teraz szybko mi jedzie. Dobra, teraz jest git. Teraz to jest Sigma Boy. Nie można dać ten, nie można dać ten na baloty, bo się nie da. Nie można na baloty. Nie możemy na balotki. Skibidi. Wow.
Dobra, jedziemy. I może, i czekaj, i teraz ile tam będzie odcinków? Czekaj, później pomyślę, ile odcinków zrobimy z tej serii, bo jeszcze będzie Polska Wieś, o właśnie, będzie Polska Wieś. Chyba, że jeszcze mówiłem, nie mówiłem chyba tego. Ale będzie Polska Wieś, no i zobaczymy, jak tam nam pójdzie z tą polską wsią. Ja już właśnie tam zrobiliśmy polską wieś i jeszcze musimy zrobić kolejny pierwszy odcinek tam. Także subujcie na polską wieś. Oczywiście z Farminga 22, bo 25 no się nie da. Dobrze widzowie, już jestem tutaj. Znowu, czekaj. Dobra, no i mamy tutaj koniec. Ale małe te takie długie, ale takie wąskie. Ja to nawet mam. Oj. Jest idealnie, idealnie, dobra. Jedź szybko. Zwalniaj. Zwalniaj! A następna seria to będzie Polska Wieś. O właśnie, Polska Wieś. I właśnie już nagrywam, jeszcze nagrywam tą serię, żeby tak było wszystko na... Rzepak cent, ponad 30. Jak chcecie, to możecie też zrobić daily z live'ów, jakby daily z live'ów na Moreno Live, na Moreno, albo na tym też, na, no tutaj będzie chyba z 5, z 3 live'y tutaj zrobię, tylko 3 live'y, bo no nie ma sensu tutaj robić live'ów. Może jedynie zrobię live z widzami jedynie, tutaj, Farming 22 czy 25 i albo 19, nie, 19 nie mam, 19 niestety. Bo nie chcę mi się, to jest takie se. Ale nie wiem, czy to już też jest w sprzedaży. Ale To jest. Bo ja się zatrzymam. Jad! Nie pytajcie, co to było. Dobra, ojejkus, wysiadłem. <laughs> Jedź! Dobra. Ja PDB. PDB. Czekaj, to jest pier. 36 bites nie. Ła! Dobra, no i mamy. Zrobione teraz tylko weźmiemy silosku. Leci cepkę. Bre. Mi się ta seria będzie podobać w miarę. Czekaj, ile będzie tutaj od raz, dwa. Ej, bocian jest! Normalnie tam jest bocian. Ha! Dobra, czekaj. Raz, dwa. Nie, czekaj, już jest raz. Zaraz, zaraz będzie drugi, trzeci, czwarty, piąty i chyba sześć. Sześć chyba odcinków będzie. Czekajcie, ja idę do bociana normalnie. Jak to? Aha, chyba tam. Normalnie tam jest bocian. Idę, no to ja zrobię. Ej, ej, dobra, wejdę tam, wejdę, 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 wejdę. Patrz, co? To, to i tu. Pierdziele. Się nie da skakać. Jest. Jestem, jestem, no. Nie, no nie chce mi się, no. What the hell? W głowie nie ma nic. Co, Bociusiu, co jest? Co masz w głowie? A, no tak, mogłem się domyśleć. Dobra, idziemy tam teraz zrobić sobie. Idź. Tylko. Mam 41. Żeby chyba z tego K. Że jest. A! O, dobra. Sypiemy, sypiemy. To wygląda jak węgiel. Popiół jakiś.
Kurde, no nie wytrzymam. No i zamykamy to. Jest tutaj. I sobie teraz zawieziemy ten nasz ukochany kombajn. Tutaj. No i to by było na tyle. Do zobaczenia do następnego odcinka. 30 maja będzie pioseneczka. Także do zobaczenia. Narka.